Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Krzysiek z magazynu The Arq, pan od brandingu na Instagramie. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy za kierownicą Alfy Romeo, Alfa Romeo Stelvio, auta, które ja bardzo, bardzo lubię i chyba platonicznie lub też nie kocham. Eee, będzie to bardzo ciekawy test, wydaje mi się, że jeden z ciekawszych, zobaczycie dlaczego. Jeżeli chodzi o nasz magazyn, to jeżeli jeszcze nie subskrybujecie magazynu The Arq i sekcji Drive na YouTube, to gorąco do tego zachęcam, ponieważ na motoryzację patrzymy troszeczkę z innej perspektywy, bardziej z tej perspektywy designera, ale również znajdziecie u nas na kanale content na temat lifestyle'u, dobrego designu, polskich twórców i fajnych, inspirujących miejsc. To wszystko przed nami, tak więc wyklikajcie, a ja zapraszam na test.
Rock the boot.
O co mi chodzi, kiedy mówię, że ten test będzie inny niż wszystkie? Ponieważ w, w momencie, kiedy mamy markę Alfa Romeo na kanale, mamy tak wyjątkowy samochód, jeszcze w wersji Veloce, czyli to jest naprawdę już sportowe Stelvio, zastajemy rano taki obrazek. No tak, wiem, ja też nastawiałem się na super dynamiczną jazdę po zakrętach, błyskawiczne zmianę biegów i ruszanie spod świateł na pełnym gazie. Pogoda niestety spłatała nam lekkiego figla, ale to nie znaczy, że ten test właśnie nie będzie bardzo ciekawy, ponieważ jedziemy suwem. Suwy wybierają raczej ludzie, którzy albo zakładają rodzinę, albo już mają małe dziecko, albo mają dwójkę dzieci i jednak chcą, żeby ten samochód był bardziej praktyczny, a szczególnie kiedy zima po raz kolejny zaskakuje kierowców, to ten samochód powinien się sprawdzać w stu procentach. Czy tak jest? Przekonajmy się. Jest! Na szczęście to, co widzieliście na początku, to był już obrazek po ultra opadach śniegu, które po prostu nastąpiły w nocy. Na szczęście wczoraj, kiedy robiliśmy zdjęcia i nagrywaliśmy Alfa Romeo, mieliśmy okazję być w Żabim Dworze pod Zieloną Górą, gdzie wydaje mi się, że w bardzo piękny, filmowy sposób udało nam się uchwycić piękno tego samochodu, ponieważ, moi Państwo, to auto wybierają przede wszystkim esteci. Jeżeli chcecie mieć suwa, który naprawdę na drodze będzie wyglądał z daleka jak coś, co ma podbić serce waszej przyszłej wybranki, to Alfa Romeo, niezależnie od tego, czy to będzie Giulia, czy to będzie Stelvio, ale w takiej czerwieni, w takim wydaniu, a mamy tutaj wersję Veloce, ten samochód jest przepiękny. Jeżeli chodzi o lifting, to zmieniły się oczywiście lampy, czyli sygnatura mm, światła do jazdy dziennej z przodu. Mamy tutaj ten mega charakterystyczny wzór Takiej trójki w reflektorach. Z tyłu one przybrały taką formę zbliżoną do starszych wersji Quadrifoglio, no ale nadal to auto ma piękną, piękną bryłę. Jakby to, co jedzie na nas, jeżeli chodzi o przód, czyli charakterystyczne scudetto, to jak wygląda tył, jak naprawdę pięknie się ta bryła załamuje z tyłu, jakie ma przetłoczenia, to, to cała bryła tego samochodu krzyczy: jestem sportowy, jestem Alfą Romeo i na pewno będziemy się ścigać spod świateł. Speaking of which, tak się składa, że na samym początku dzisiejszej przejażdżki stałem na światłach i podjechałem do kierowcy B M W X trzy. I jak myślicie, co się stało? Nie chciał się ścigać. To, drodzy Państwo, nazywa się szacunek. Oczywiście mówię o tym pół żartem, pół serio, ponieważ krąży taki żart, że kiedy Alfa Romeo porusza się po drodze i jest spotykana przez kierowców na przykład niemieckich marek, no to nie tyle wzbudza zachwyt, co jednak wzbudza zazdrość. Niby wybrali dobrze, ale to serce tęskni za tym, co mogli wybrać. Ale dlaczego o tym mówię? Słuchajcie, w każdym dowcipie, w każdym powiedzeniu jest ziarenko prawdy. E, to, jak prowadzi się Alfa Romeo, ciężko opisać, dopóki się nią po prostu nie przejedziesz. Wydaje mi się, że są tak naprawdę dwie kategorie ludzi. Pierwsza to ci, którzy się naśmiewają z Alfy Romeo, naśmiewają się z jej historii, która no nie zawsze kwitniała niezawodnością. Eee, I tak naprawdę no, w żaden sposób nic do tej marki nie czują i nigdy się nią nie przejechali. A druga kategoria to są ludzie, którzy kochają Alfa Romeo, wybaczają jej wszystkie błędy, tylko dlatego, że się nią przejechali. Nowe Alfa Romeo to są auta, które prowadzą się w tak doskonały i tak precyzyjny sposób, że naprawdę mogłyby wyznaczać standardy. Tak w momencie, kiedy pamiętam, pokazano Stelvio, to nawet ja wsiadając do pierwszej takiej edycji, która bym powiedział była troszeczkę dziadkowa, bo ona miała tutaj drewno w środku i to było takie wydanie, widać było dla bardziej dojrzałego kierowcy niż tego jeszcze młodego kierowcy, który ma też troszeczkę odczarować e, oblicze marki. To bardzo szybko zaczęły się pojawiać testy, w których e, dziennikarze stwierdzali, że na przykład Porsche Macan może mieć bardzo poważny problem, bo mamy auto, które jest tańsze jednak, wyraźnie tańsze od Porsche, a prowadzi się znacznie lepiej, a jednostka, która jest tutaj zastosowana, a mamy tu silnik e, dwulitrowy dwieście osiemdziesiąt koni ze wspaniałą skrzynią Z F, jest po prostu układem rewelacyjnym. Być może on nie brzmi najlepiej tutaj w kabinie, chociaż jak się już go wprowadzi na jakieś e, konkretne obroty, to jest naprawdę ciekawie. Ale zobaczcie, jak on brzmi na zewnątrz.
To nie jest też tak, że to brzmienie zmienia się od trybu, który wybieramy, bo w sumie to nie bardzo. Tutaj raczej chodzi o to, że samochód był po prostu odpalony na zimnym silniku, ale czy w tym brzmieniu nie ma charakteru? To jest auto, które jest jednym wielkim charakterem, a wiadomo, że jak jeszcze Alfa Romeo jest czerwona, to jest dwa razy szybsza. Jeżeli chodzi o tą dzisiejszą aurę, to mam tak naprawdę mieszane uczucia. Z jednej strony wolałbym was zabrać na przejażdżkę w jakieś e, piękne, podgórskie miejsce, gdzie moglibyśmy szybciej pojeździć po zakrętach, bo przecież sama nazwa tego samochodu, Stelvio, pochodzi od legendarnej przełęczy, na, po której miałem okazję właśnie w tym roku się przejechać. I faktycznie na miejscu spotkałem kilka Alfa Romeo, ale to była Alfa Romeo cztery C, było kilka modeli Stelvio. No i dla, skąd ta nazwa? Jeżeli nie znacie historii, no to jest to droga oczywiście, można ją nawet nazwać chyba drogą, jedną z najpiękniejszych dróg na świecie lub drogą stu zakrętów, bo te zakręty faktycznie są tam nawet e, otabliczkowane, powiedzmy. I każdy, każdą serpentynę, którą mijamy, ma swoją, e, swoją cyfrę. Natomiast Alfa Romeo chciało pokazać, że tworzy samochód, który będzie S U V-em, co też oczywiście było nowością w gamie marki, ale będzie się prowadzić jak marzenie. Jeżeli zabierzemy ją na tą najbardziej wymagającą i krętą drogę z całego świata, to jedyne, co pojawi się na naszej twarzy, to uśmiech. Powiedzmy sobie jeszcze dwa słowa na temat tego, co zmieniło się w środku Alfa Romeo Stelvio po liftingu. A zmieniły się dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, zniknęły nam zegary analogowe, które były absolutnie przepiękne. Na szczęście nie wstawiono tu żadnego tabletu. Nadal mamy piękny kształt tych zegarów. Ja nawet postarałem się wam sfilmować, bo z tej perspektywy, kiedy siedzimy za kierownicą, nie do końca nawet widać, jak to jest piękny, e, pięknie wypracowany kształt. I po prostu cyfrowe zegary zostały tam wkomponowane, za co chapeau bas, jeżeli chodzi o inżynierów Alfa Romeo. No jako właśnie projektant nie mogę nie wspomnieć o takich rzeczach, na które być może nie każdy zwróci uwagę, ale ogólne opakowanie doceni. Słuchajcie, typografia. Font dobrany do Alfa Romeo, czyli to i co przedstawiają i w jaki sposób przedstawiają zegary przed nami. To jest jeden z najbardziej sportowych, czytelnych i pięknych zegarów, nawet jeżeli jest cyfrowy. Bez wchodzenia tutaj w szczegóły i bez wymieniania konkretnych modeli, ale O co chodzi i dlaczego o tym mówię? W sytuacji, kiedy mamy cyfrowe zegary, mamy cyfrowy kokpit dla kierowcy i projektanci mają nagle szkło, na którym mogą wyświetlić tak naprawdę wszystko, okazuje się, że to proste zadanie no niektórych przerasta. Coś, co ma być użytkowe, coś, co ma przedstawiać w czytelny sposób funkcje, które mają być pomocne po prostu dla kierowcy i ten kierowca nie ma czegoś szukać e, oczami i odrywać tym bardziej wzroku właśnie od e, tego, co jest przed maską. Zdarza się raz na jakiś czas, że Alfa Romeo przypomina o tym, że stoimy na światłach i oprószek śniegu mógł dotknąć czujnika parkowania. <laughs> Ale wracając do cyfrowych zegarów. Niestety w niektórych markach projektanci chcą przeskoczyć sami siebie i mamy takie wrażenie, że wchodzimy do jakiegoś auta, ono sprawia jakieś wrażenie na zewnątrz, natomiast po odpaleniu samochodu i po spojrzeniu właśnie w cyfrowy kokpit, no mamy sprezentowane jakąś grę wideo, która nie do końca jest czytelna. Super jest na pewno efektowna przez chwilę, a może nawet ładnie wygląda na filmach, ale niekoniecznie jest czytelna. I wydaje mi się, że to jest właśnie design over function. Bardzo częste powiedzenie w sytuacji, kiedy musimy ocenić, czy coś, co jest ładne i estetyczne, jest jeszcze funkcjonalne. To, co podoba mi się we wnętrzach Alfa Romeo, a w szczególności wnętrzu Giulii i właśnie Stelvio, którym jedziemy, to jest to, jak został wkomponowany ekran systemu infotainment w deskę. Nic nam tu nie wystaje, nie wystaje nam tu żaden tablet na środku. Mamy piękne nawiewy powietrza, mamy właśnie piękne zegary, mamy wspaniałą kierownicę. Słuchajcie, to jest kierownica, o której ja mógłbym napisać cały artykuł osobny na ten temat. Ergonomia tej kierownicy, to jak ona leży w dłoni, to gdzie nasze kciuki się opierają i to niezależnie od pozycji, którą przyjmiemy, jeżeli chodzi o to, jak trzymamy kierownicę. Musielibyście wsiąść, ale zróbcie sobie taki test. Mamy dwie ręce na kierownicy, zobaczcie, gdzie jest kciuk i zobaczcie, jak tutaj jest podszyta skóra. W momencie, kiedy jedziemy jedną ręką i kciuk również spada nam dokładnie w takim podbiciu, gdzie jeszcze pewniej trzymamy kierownicę. No i w momencie, kiedy mamy ręce troszeczkę niżej, ta kierownica nie do końca jest okrągła, tylko doskonale leży w naszych dłoniach, bo jesteśmy właśnie za kierownicą Alfa Romeo. Musimy ją poczuć. Na pewno zwróciliście też uwagę, że wersja, którą jedziemy dzisiaj, czyli Veloce, to jest głównie czarna skóra i czarny kolor w środku. Mamy oczywiście te akcenty w postaci przeszyć, ale nadal jest to skóra bardzo przyjemna. Ja mega zwracam zawsze uwagę na zagłówki.
I Alfa Romeo ma jeden z najwygodniejszych zagłówków, jaki w życiu było mi doświadczyć. I tak naprawdę do dzisiaj, kiedy jedziemy z żoną jakimś innym samochodem, to porównujemy go do zagłówka Alfa Romeo. On jest po prostu jak taka poduszeczka, która będzie twoim najlepszym przyjacielem podczas długich podróży. Wsiadając pierwszy raz za kierownicę Alfa Romeo, jeżeli to będzie właśnie Stelvio albo Giulia w wersji Veloce, to oczywiście nie da się nie zauważyć tych pięknych aluminiowych łopatek do zmiany biegów. I teraz są osoby, które twierdzą, że one są za duże, że one są niepraktyczne, że one zasłaniają tutaj kierunkowskaz i w ogóle wycieraczki i nie można się do nich przyzwyczaić. To, czy można się do nich przyzwyczaić, ciężko mi ocenić, bo wiecie, są ludzie, którzy nie potrafią się do dzisiaj przyzwyczaić do demokracji na przykład. Ale to, co te łopatki robią, a przenoszą nas w świat właśnie emocji i niesamowitych doznań, to ja to precyzyjne urządzenie kocham na tyle i kocham to w Alfie, że na łopatkach jeżdżę nawet na co dzień i po mieście. Oczywiście nie byłoby pewnie tego wrażenia bez no, fenomenalnej skrzyni, którą tutaj mamy i bez tego układu kierowniczego, ponieważ tutaj jesteśmy praktycznie poza miastem. Każda komenda tego samochodu, a pamiętacie, że jedziemy bryłą S U V, gdybym ja miał unikać czegoś na drodze, powiedzmy, że wyskakuje mi mały kotek, to przemieszczam się natychmiast. Ten samochód to jest bardzo precyzyjne urządzenie. Samochód, który na komendy kierowcy zrobi dokładnie to, czego byście oczekiwali. Nie udało mi się nagrać tej sytuacji, ale wczoraj po odbiorze tego samochodu Alfa Romeo Stelvio, no nie chcę mówić, że uniknęła wypadku, ale była prawie o sekundę szybsza od mojej reakcji, ponieważ jechaliśmy poza miastem i w pewnym momencie przy takich prędkościach siedemdziesiąt osiemdziesiąt kierowca, który jechał przed nami, postanowił skręcić do lasu, naciskając bardzo gwałtownie hamulec, ale niekoniecznie <laughs> włączając kierunkowskaz. I ten samochód zareagował w sposób, który naprawdę mi zaimponował. Więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, czyli to, jak trzyma się drogi, jak się prowadzi i jeszcze jakie mamy tutaj systemy bezpieczeństwa, amore. Jeżeli chodzi na sam koniec o jakieś podsumowanie, na pewno zwróciliście uwagę na to, że jeżeli już mamy kierowcę Alfa Romeo i on zauważa jakieś niedoskonałości, to natychmiast właśnie w przypadku jak zakochania Natychmiast stara się je tłumaczyć. To nie, to nie jest najważniejsze. I tak jest pewnie też w moim przypadku, e, ponieważ no, jakby za kierownicą Alfy Romeo są rzeczy ważne i ważniejsze. Właśnie to, jak się prowadzi, to jak dostajemy fenomenalny samochód, jeżeli chodzi o doznania układu kierowniczego i tego, jak się po prostu czujemy jako posiadacz tego samochodu, bo mamy jeszcze, dostajemy przepiękny pokaz po prostu designu na, na zewnątrz. To jest naprawdę, ten samochód to jest dzieło sztuki. Dla mnie osobiście. On już jest kilka lat na rynku, został jakby teraz odświeżony i moim zdaniem na duży plus, ale on nadal wygląda pięknie. Moi drodzy, na dzisiaj będziemy już kończyć. Bardzo dziękuję Wam, że spędziliście ze mną czas. Mam nadzieję, że ten test Wam się mm, podobał. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, nie zapomnijcie polubić tego filmu. Jak najbardziej zachęcam Was do dyskusji, ponieważ Alfa Romeo to jest zawsze dobry powód do dyskusji w komentarzach. A ja się z Wami żegnam i widzę w kolejnym filmie. Czołem, cześć.